Po goleniu brody, jeśli pojawiają się czarne kropki, co zrobić? Nie używaj już zwykłej maszynki do golenia, ponieważ tylko pogorszy sytuację, a czarne kropki będą się mnożyć, a zarost stanie się coraz twardszy. Czy używasz maszynki do golenia rano, a po południu zarost już odrasta? W takim razie powinieneś spróbować tego dwufunkcyjnego golarko-cieniarki, która jest również do użytku na włosy. Mężczyźni o szybko rosnącym zarostu używają jej, a ich twarz jest czystsza niż twarz żony. Obsługuje również szybkie ładowanie typu C, jedno naładowanie wystarcza na 60 dni użytkowania. Najważniejsze jest to, że dzisiaj producent obchodzi święto i oferuje duże promocje, więc za mniej niż koszt jednego śniadania możesz ją nabyć. Kliknij poniższy link, aby złożyć zamówienie. Oferujemy Ci gwarancję, że jeśli nie będziesz zadowolony, możesz go zwrócić.